Hej, cześć, witajcie kochani. Wczoraj mówiłem o ulubionej mojej trasie, więc dzisiaj postanowiłem wam po prostu pokazać. No cóż, jest to droga wiejska, jest to droga górska, gdzie mamy, jak widzicie, kupę zieleni, cisza, spokój, bez żadnych niepotrzebnych korków, świateł, smogu, kurzu, brudu, po prostu natura. Można się tutaj, powiedzmy, zatrzymać w jakimś miejscu, na przykład tutaj po lewej jest parking. Chwilkę odpocząć, zadzwonić, nie ma jakiegoś harmidru, słuchajcie, miasta. No, bardzo, bardzo mało prawdopodobne, żebyście tutaj dostali mandat na przykład. I takie to właśnie drogi PST najbardziej lubi. Szczególnie tą, jest tu naprawdę bardzo malowniczo i po prostu ładnie. I spokój, jadę sobie powoli. Czasami jakaś sarenka przebiegnie, bądź więcej sarenek, lis, dzik. Jeżdżąc po większych, no po większych, to tutaj jest wieś, ale jeżdżąc po dużych miastach, na przykład ostatnie moje traumatyczne doświadczenia z Wrocławia, po centrum jak jeździłem, tam w ogóle kultura jazdy jest chamska od ludzi. Tak tutaj, słuchajcie, guzik mnie obchodzą jakieś korki, światła, tramwaje, po prostu sama przyjemność z jazdy, moi drodzy. O, piękne drogi, zobaczcie. Tutaj na chwilkę zatrzymię się. Okej, tak ogólnie to witajcie w kolejnym odcinku na kanale 8Palet. Moi drodzy, wiem, że troszkę wieje nudą i właściwie nic specjalnego się nie dzieje, ale no tak to czasami tak jest, że nie zawsze jest z górki na pazurki, tylko czasami jest pod górkę, nie ma tego aspiracji, jakiejś weny. No po prostu monotonia, czasami nic się nie dzieje, o czym można by było sensownie poopowiadać, tak? Dzisiaj No, <laughs> dzisiaj opowiem Wam o kilku rzeczach już za chwilkę, ponieważ dopiero jest 7 rano. O, właśnie, ja ziewam. A tutaj już muszę rozłączyć, ponieważ mamy drogę brukową, a ten mój zaczep jest taki sobie i na pewno telefon by mi zaraz spadł. Kochani, jednego jestem pewien, że cholewcia już nie ma śniegu. Co ja przeżyłem teraz u pracodawcy, nie tego, w którym tu jestem, bo tutaj jest zawsze bardzo dobrze, ale jak jeździłem po Polsce jeszcze no, półtora miesiąca temu, fajnie, bo całą Polskę naprawdę można było zwiedzić i tak też było. No może nie byłem na Suwałkach i na Mazurach, w tamtej części północno-wschodniej, ale na przykład odwiedziłem Przemyśl, Podkarpackie, no Zachód, tak, byłem znaczy w Zgorzelcu już byłem kilkakrotnie, prawda, jeżdżąc na międzynarodówce, ale byłem też pod granicą niemiecką, czeską, tu gdzie mieszkam, no to już nie muszę mówić, ale <clears throat> w kilku miastach, w których nie byłem w Polsce. Także praca była fajna, niestety poprzez tą właśnie śnieg, cholerny śnieg, wszystko się zawaliło. No tak, niestety, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobrze, kochani, cięcie robimy i zaraz już wracam, opowiadam Wam parę rzeczy związanych z tą pracą. Tak, moi drodzy, kolejna malownicza trasa. Droga wyłożona brukiem, także trzeba powolutku. Moi drodzy, odczucie mam takie, że już pandemia się kończy i cieszę się <laughs> oczywiście z tego powodu, że wracamy do normalności, przynajmniej już maseczek nie trzeba nosić na zewnątrz. Taka ciekawostka, ostatnio w jakimś programie słyszałem, że już pewna pani czuje się nieswojo, bo czuje się nie w pełni ubrana bez maseczki. Jakoś dziwnie się czuje bez tej maseczki, tak się przyzwyczaiła, czuje się tak jakby nago. Kamerka mi się skrzywiła, sorki. A tu zobaczcie, już jakieś kinderbale, czy co to? Kolonie, ferie, nie wiem.
Trzeci bieg i zjeżdżamy powolutku. Rozpadało się. Powiem wam, ten maj to naprawdę wielka szkoda, że tak piękny miesiąc, który powinien być no po prostu piękny, pąki na drzewach, tak? Uważam, że to jest najpiękniejszy miesiąc w roku. Te kwiaty, wiecie, to wszystko ten deszcz zniszczył. No prawie cały miesiąc deszcz pada. Straciliśmy kolejny miesiąc jakby ciepła. Ech, powiem wam, kurczę, i teraz to czerwiec, lipiec, sierpień i do widzenia. Po prostu w Polsce pogoda jest do dupy. To trzeba sobie jasno powiedzieć. Ja tak nigdy na to nie patrzyłem jak w tej chwili, że mamy naprawdę przerąbane z pogodą. W ogóle <laughs> mamy przerąbane, ale chociaż żeby ta pogoda była już od tego kwietnia, żeby było ciepło, żeby było słońce, kwiecień, maj, a nie, że kurczę, jeszcze kwiecień cały i maj pada deszcz. To są 2 miesiące stracone. Oj, czekajcie, bo mi się znowu tutaj ta kamerka przewraca. Naprawdę. Szkoda gadać. O kurde, ale się rozpadało. Z jednej strony niby dobrze, bo to się wszystko dowodni, jakby suszy nie będzie, jak będą upały, czy w ogóle będą, nie wiem. Ale wiecie, po takiej zimie, gdzie było masa śniegu, ta zima naprawdę była ostra. Nie wiem, czy takie nawodnienie jest potrzebne. A tu widzę, kolejna żabka się otwarła. Kurde, te żabki powstają jak grzyby po deszczu.
Tutaj niedziela. Wczoraj była taka sama praktycznie pogoda. I turystów wszystkich wygnało, słuchajcie. Nie dość, że pandemia zrobiła swoje tutaj z turystyką i z hotelami, z knajpami, niemal doprowadziła, no niektórych doprowadziła do bankructwa. A niektórzy na skraju bankructwa, to jeszcze ta pogoda nie sprzyja. Kurczę, za tydzień będę miał lepszy zaczep, bo ten jest taki prowizorka. Cóż, moi drodzy, może jeszcze coś powiem od tych stron technicznych miałem dopowiedzieć. Ej, chłopie, teraz byś, chłopie, drzwi nie miał, kurwa. A nie popatrzą w lusterko, otwierają drzwi, wiecie. No cóż, ja, jeśli chodzi o driverkę, mogę jeździć naprawdę długie godziny, bo sprawia mi to przyjemność. Szkoda, że tak w późnym wieku odkryłem sobie zamiłowanie do pracy kierowcy zawodowego, ale fajnie, że odnalazłem to w sobie. Naprawdę, jakby ktoś mi daje teraz kurs gdzieś daleko, jadę bez problemu. W szoferce sobie, wiecie, siedzicie samemu, nikt wam tu na ręce nie zagląda. Audiobook, ciepło w samochodzie. Nie ma problemu, można jechać wszędzie. Tym bardziej dzisiejsze samochody oferują komfort siedzeń, wspomagania wszelkiego rodzaju. Mamy w radiu Bluetootha, łączymy się bezprzewodowo, mamy GPS-a, mamy, wiecie, takie udogodnienia, że naprawdę fajnie się pracuje po prostu. Oczywiście, jeśli jest spedycja w miarę normalna, Ja cię kręcę, ten zaczep mnie tutaj wykończy chyba. Dobrze, moi kochani widzowie. Myślę, że w przyszłym tygodniu znowu będę mieć fuchę. To będę wam pokazywać nieco bardziej ciekawe miejsca i transporty bardziej, aniżeli samą taką jazdę bezcelową, bez sensu, takie o wszystkim i o niczym, wiecie. Ale to za tydzień. W każdym bądź razie ja wiem, że ten weekend był słaby na kanale, ale przynajmniej no, podejmuję się dwóch filmów dłuższych w każdy weekend, sobota, niedziela. To chyba tyle, kochani. Trzymajcie się. Wpadnijcie też na kanał PST Pstrokaty, wpadnijcie na kanał PST Games, bo tam również będzie coś ciekawego. Jakaś fajna gierka z moim komentarzem, którą ja będę pykał. I kochani, w tej chwili jestem w stanie przygotowania kanału Niewidzialni Ludzie. Będą to tylko reportaże, rozmowy z ludźmi, no głównie, tak to się brzydko mówi, z marginesu. O kurde, ale kałuża. Uuu! Tutaj zalało konkretnie. Czekajcie. Tutaj. Stop. Tak, Niewidzialni Ludzie będzie o ludziach bardziej z marginesu, ludziach bezdomnych. Już dawno miałem takie coś kręcić. Będę po prostu robił z nimi wywiady i pytał się o ich jakieś pragnienia, marzenia, czy chcą jeszcze coś zmienić, czy mają na to siłę. Myślę, że kanał będzie ciekawy i spokojnie ja dam radę z tymi wszystkimi kanałami. Będę mieć 4 kanały założone, ale wiecie, zrobiłem to z tego względu, że nie chciałbym na jeden kanał wrzucać wszystkiego. I tak PST Pstrokaty z samej nazwy jest pstrokaty po prostu, bo tam jest, no tam jest wszystko, tak? Podróże, ciekawe miejsca, historia, driverka, kurczę, kulinaria, gry. O, coś się błyska.
No. Także możecie zasubskrybować moje kanały, odhaczcie dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco. To chyba tyle, moi drodzy. PST żegna się z wami. Trzymajta się szerokości. A o tych rzeczach technicznych to opowiem w kolejnym odcinku, bo dzisiaj już, wiecie, średnio mam ochotę, jest taka melancholia, <laughs> jak widzicie. No i po prostu chcę się teraz troszkę wyciszyć. Także kończę. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Na razie, hej, cześć.